Do punktu czwartego porządku posiedzenia Mieszkałej Kędzierzyn-Koźle na działalność dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kędzierzynie-Koźlu w przedmiocie trybu rozpatrzenia skargi z dnia 6 września 2010 roku. Po zapoznaniu się z opinią radcy prawnego Urzędu Miasta, mając na uwadze przedstawiony stan prawny i faktyczny, Komisja w pełni utożsamia się ze stanowiskiem prezydenta miasta z dnia 14 stycznia 2011 roku, zawartym w piśmie numer i tak dalej, w konkluzji którego jest stwierdzenie, iż, cytuję, w świetle przedstawionego stanu prawnego i faktycznego wnoszę o uznanie skargi za zasadną w części dotyczącej prowadzenia niewłaściwego trybu rozpatrzenia skargi z dnia 6 września 2010 roku, uzupełniając o dodatkowy zapis w aspekcie polegającym na braku przekazania dokumentów skargi do Samorządowego Kolegium Odwoławczego przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Kędzierzynie-Koźlu. Wniosek przyjęto jednogłośnie, 8 głosów za. Przewodniczący komisji Grzegorz Mankiewicz.
Dziękuję bardzo. Nie widzę chętnych, żeby jeszcze ewentualnie dyskutować w tej sprawie. W związku z tym, kto jest za przyjęciem stanowiska Komisji Rewizyjnej?
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 osób za.
Kto jest przeciw?
0, 0.
Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.